Wyrządzić mi wielką krzywdę. Myślenie, no ja, ja od dawna wiem, że jest sprawcze i yy, ja pamiętam takie coś, jakiś Hindus mówił, że bezdomny, biedny sobie szedł. <laughs> Szedł sobie yy, tam przez łąki i tak mówi, albym odpoczął, bo już taki zmęczony jest. No i patrzy, takie drzewo i tam usiadł pod tym drzewem, odpoczął, przespał się, ale mówi, no teraz to bym coś zjadł, nie? No i dół, pełno jedzenia nagle wokół tego drzewa, nie? No i tak sobie myśli, mówi, no a teraz bym się czegoś napił, no nie? Pojadłem, bym się napił. Nagle patrzy, różne tam napoje obok niego, nie? Mówi, cuda jakieś coś. <laughs> Mówi, pewnie się jakieś duchy zaraz ukażą. Mówię, i no, patrzy, co się tam dzieje. Mówi, no i zaczną mnie torturować. No i rzeczywiście duchy się pokazały, zaczęły go torturować. Jak go torturowali, to mówi, to pewnie, pewnie umrę. No i umarł. I tak to jest właśnie, tak samo jest z moimi myślami. To, co myślę, to mi się wszystko przydarza w moim życiu. Nie? Ja też miałem ostatnio taki dół, że no to już tam nie to, że picie, tylko to po prostu lina. Co to, latka sześćdziesiąt pięć w przyszłym roku, to picie to już wiem, jak mi się kończy, to, to, naj, to, to najlepiej to się powiesić po prostu, bo to najszybciej. I jest ten lepszy świat i tak dalej, no i tamtego. <clears throat> Ale okazało się, że to moja głowa, po prostu tak się zaklopsowałem w swoich myślach. Nie? I przyciągałem samo zło. Także dla mnie myśli są e, twórcze i myśl może być moim wrogiem. Bo ja pamiętam, jak myślałem, jak, jak to żyją bezdomni, jak oni sobie dają radę. I wylądowałem. Hej, po dziesięciu latach w schronisku, gdzie pomagałem zakładać grupę, no nie? Gdzie przywoziłem im jedzenia, e, pieniądze, ludzi takich, co mogą pomóc, nie? Restauratorów i tak dalej. Później sam wylądowałem tam, w tym schronisku, nie? Taki byłem ciekaw, jak to jest. I zobaczyłem. Nie? Na szczęście mi dali ekskluzywną salę ośmioosobową, bo były trzydziestodwuosobowe. Nie dali taką dla lepszych, ale to była taka sala, że musiałem patrzeć, no i długopis i tak mi gwiznęli, nie? Gdzie co kładę, nie?
Także ja, ja wiem doskonale, że jeśli będę myślał negatywnie, to negatywnie się będzie działo. Nie? I, i, i tu jeszcze coś, to mnie właśnie Zbyszek uczy, nie? Tego, to jest wytrwałość w tym, w tym działaniu. Nie? Ja to w ogóle podziwiam, nie? Jest dla mnie takim tym, no, wzorem po prostu wręcz, nie? Tylko że on, on już dwadzieścia parę lat w tym, w tym siedzi, a ja dopiero trzeci roczek mi idzie. Ale też już, też już poznałem, co te, co, co te myśli mogą zrobić. Ja, ja słuchajcie, wziąłem sobie, ponieważ tam wiele lat temu, jeszcze przed tym ruszeniem e, e, z piciem, to ja, to ja wziąłem gitarę i, i poszedłem na ulicę, nie? Wyszedłem z tego wyścigu szczurów. No i doszedłem do tego, że tak naprawdę żyję cały czas na granicy ubóstwa, ale żyję. I e, e, jak to mówi Adam Szustak, ciągnąc do brzegu, to powiem tak, tak jak kiedyś poszedłem z synem na ten koncert i na, nie na ten, <laughs> tylko na inny, pamiętam, Krawczyk tam był. I mówię, synu, chciałbyś zagrać w tej sali kongresowej? A on mówi, no. Ja mówię, no to zagrasz. I za dwa lata zagrał, nie? Na tym czarnym Steinwayu spe-, specjalnie mu dali. Wiktor go zapowiedział. Wszystko, co sobie pomyślę, jeśli tylko wykażę minimum y, wiary w to, to się przydarzy. Ale co jeszcze powiem i na koniec.